Więc widzisz, Guciu, tak to jest, że sobie łazisz trochę bez sensu, bez celu, nic nie ma i potrzebuj. Jest! Gucio! Guciu, są prawdziweczki, patrz. Do słoiczka, patrz jaka dziewczynka. Ua. Pięknie, a druga, a nóżka smukła, a główek, główki tak. Ua. No to jest właśnie ta podnieta, to jest ta adrenalinka, to dla grzybiarzy jest smaczek najlepszy. Wow, Guciu, mamy. Jest jeszcze jeden, widzisz? Cierpliwość popłaca. Bo to jest tak, że jak się wejdzie w takie miejsce, gdzie są, to trzeba rozglądać się na prawo i lewo, bo one lubią sobie w stadzie rosnąć. No jest troszkę. Jest troszkę czyściutkie, zdrowe. No, no. No i co by to było, wiesz, Guciu, gdyby nam lasy sprywatyzowali i zabrali, to przecież ja bym tu nie mógł siedzieć. A taka frajda. Pewno gdzieś tu jeszcze coś się napatoczy. Ale się człowiek nakuca przy tych grzybach. O, jest, jest, Guciu. Jest. Upa. Widzisz, jakie ładne? Trochę ślimaki go nadżarły, ale to nic. O Boże, ale byk. Guciu, ty jadasz grzyby? Nie jadasz. Co nie? Piękny. Widzisz, Gustaw? Braciszki dwa. No? Mały i duży. Z reguły między grzybiarzami to jest rywalizacja. Oczywiście, że nikt nikomu nie powie, gdzie to zebrał. Więc ja pewno też nie będę mógł tego powiedzieć. A widzicie, że naprawdę są ładne grzybki. O, na sosik się nada. Jestem ciekaw, jak pani Zosia zobaczy, albo pani Janeczka ten mój zbiór, to od razu powiedzą, a czemu pan nas nie zabrał? I zawsze mają to pretensje, że jeżdżę sam. No ale przecież nie będę pokazywał takich miejsc. No, super. Lubuszanie kochają lasy, łażą po nich, myszkują i potem się chwalą namiętnie zrobionymi marynatami z grzybów, kurek, podgrzybków, o, białych nóżek, czyli prawdziwków. No i z grzybiarzami to tak jest, Że nikt nikomu miejsca nie chce pokazać, ale jak już kogoś bierzesz na pokład i jedziesz z tym kimś, to pamiętaj, oj Guciu, to ty nie będziesz pamiętał, bo ty pies jesteś. Ale przynajmniej ci, którzy będą to oglądać, to niech pamiętają, że jak ktoś cię grzecznościowo bierze na grzyby i pokazuje ci swoje miejsce, co jest błędem totalnym, ale są tacy ludzie, to nie pchaj się przed gospodarza. Jeśli on mówi, tam niedaleko jest taka moja polanka, to nie rób tak, jak robią moje znajome, że one za kosem lecą i wyprzedzają mnie na tej polance. Bo to nie po to je biorę, żeby ona moją polankę pierwsza znachodziła i zebrała mi grzyby. To pani Janeczka tak robi zawsze. To taka 74-letnia kobieta, bardzo ją lubię, ale na grzyby trudno ją zabierać. O, jest, jest, jest. Jest jeszcze jeden. Wow, człowiek się natacha, namęczy. Jest. No to jest wielka frajda. To jest naprawdę bardzo duża satysfakcja chodzenie po lesie. Relaksuje się człowiek, odpoczywa oczywiście. I wiecie, no jest taka sytuacja, że jak się na to patrzy i myślą tak, no zwariował w ramach kampanii wyborczej, poszedł do lasu na grzyby. Pewno wielu polityków będzie tak robiło. W związku z czym pojawia się pytanie, jak się ma grzyb do sprawy polskiej, <laughs> do sprawy wyborów? Nijak. Po prostu jestem na grzybach. I tyle.